Ej, widzicie, jak on wygląda, ta skórka do Gragasa? Jak ten. Był taka Atlantyda i w tej Atlantydzie był taki jakby człowiek kret.
Mój tata. Człowiek kret był w tych. Był człowiek szpadel.
Nie, nie.
W tych. I nie ma mocnych.
I nie ma mocni.
Atlantyda. Atlantyda.
<laughs> No, człowiek szpadel jest najlepszym złoczyńcą w ogóle ever, nie?
Co?
Człowiek szpadel.
Ile? Ile byś tu mu wyjebał? Coś ty kurwa za builda w ogóle robisz na tym Threshu? Ja pierdolę, co to jest?
Zajebisty, nie wiem, co ci chodzi.
Weź, wyłącz wiertarkę, stary.
No kurwa, chuj sąsiad jeździ po polach. Nieposionym.
Ej, zabanuj.
A, te krążki cebulowe, kurwa, gdzie jest? Jest, mam Staszek.
Jakie krążki cebulowe, co?
Jest, mam.
Nie wiem. Dlaczego byś miał zbanować Gragasa, kurwa? W którym uniwersum coś tak by miało złożyć, żebyś Gragasa zbanował, no? Ty jesteś za Krakowem czy za Wisłą? Agi?
Wiesz, że ja naprzeciwko domu mam graffiti klubu sportowego i to jest Górnik Zabrze. I tam na tym, tak, i na tym jest
O kurwa, Górnik Zabrze. <laughs> Co kurwa?
<laughs>
Kalifornia.
Ale tak szczerze nie oglądam piłki nożnej, bo po co? Bo to
Ja też nie.
No plus
strata czasu.
Ja znam tylko cały hymn Wisły i tyle.
jeden.
Nie oglądam.
Co?
No. Jak długo na Wawelu Zygmunta bije dzwon, tak długo nasza Wisła zwyciężać będzie wciąż.
Nie umieraj, wierzę w ciebie.
I tak dalej.
A Zygmunta dzwoni jest w Krakowie?
Nie wiem. <laughs> Kurwa, może?
Ty, ale czy mi się zdaje, czy ja cię dzisiaj o 6 rano widziałem na Discordzie?
Przecież my graliśmy, kurwa, razem. Byłeś aż tak nieprzytomny?
Czyli mi się nie zdawało.
<laughs>
Kurwa mać, no. No i tak go nie zabiję, ja pierdolę, jaki jest fajny tutaj, kurwa.
Może go nie fokusuj, kurwa, był tam Graves.
Mhm, okej, understandable.
O, starszy brat wchodzi do pokoju po ciężkiej pracy.
Co?
<laughs> Ja pierdolę.
W ogóle mój brat myślał, że jestem fluent w... raczej, że umiem się dogadać po japońsku. A ja znam tylko teksty z hentai.
Hmm.
Tak jest z naszej japońskiej? Nie, znam hentajowe.
Bojowy tramwaj!
Co?
No, Renekton.
<laughs> Jezus.
Żegnam was. Już wiem, nie załatwię wszystkich pilnych spraw. Idę sam, właśnie tam, gdzie czekają mnie.
No dobra, szedłem sobie z busa i akurat spotkałem kuzynkę, no i sobie gadaliśmy, jak sobie szliśmy do domku. I było już wieczór, co nie? I ona mi powiedziała dobranoc. Ja złapałem laga mózgu i zamiast odpowiedzieć dobranoc, to odpowiedziałem dziękuję.
Dobra, pikuj.
AP albo tank.
Ja...
Albo jeszcze coś do komba. Do mnie i do Diany.
A kim ty
No Yasuo Diana mamy.
Czekaj, kurwa, nie wiem. Dobra.
Kurwa, pierdol się. Kurwy synu. Grasz na Shena, przypominam.
No ale to zrobię sobie full speed Gina.
No kurwa, chyba full upośledzenie mózgowe. <laughs> Nie wiem, głupku jebany. Jak ty będziesz próbował jebnąć autosa, to on podejdzie i kliknie E i już masz wtedy wpierdol.
Taki od ojca?
Piździe. No i nawet taki boom.
Bum bum szakalaka?
Tak. Boom szakalaka. Nie masz siusiaka.
Szakalaka nie masz siusiaka?
No. <laughs> Koty po kastracji be like.
Sorry, trochę mapa. Kurwa.
Co to było?
Prowadzimy razem, prowadzimy razem. O, weszłam w ciebie.
Ale że tak chwilą?
Nie. Nie wyro! Proszę ciebie, szanujemy się.
Mazy, skończ pierdolić w języku krasnali, okej?
Dobra.
Ej, Kejza, ale jesteś słodki.
No.
Ale to jakaś aluzja do tego, że grasz Varusem czy coś.
Jak sobie będę w champ selekcie po śmierci i będę miał reinkarnację, to jakbym sobie mógł wybrać kraj, to na pewno Polska.
Jak będę w champ selekcie po śmierci będzie reinkarnacja, to sobie wybiorę kraj Polska. Ktoś ci pytał, kurwa, o zdanie.
No i chuj, dały porzucenie i chuj, na przecenie.
Okej. O właśnie, Maza, bo ty jeszcze nie znasz historii o mojej cioci Basi.
Co z nią?
Zajebała plaskacze mojej mamie, jak rodziła, bo była pielęgniarką.
I co?
No bo moja ciocia właśnie Basia była pielęgniarką i wiem, że pomagała mojej mamie rodzić.
No.
A ze mną też był jakiś problem. Ja strasznie, w sensie strasznie długo mnie mama rodziła i w pewnej chwili mama zaczęła tracić przytomność, nie? I wszystkie pielęgniarki położne tam już w panikę, nie? I Baśka, zrób coś, to jest twoja przyjaciółka, nie? Ta spanikowała i z tej pety jej jebła plaskacza, nie?
Ja pierdolę.
Ej, to zadziałało, nie? Matka wstała, ty kurwo, 5 minut i ja byłam na świecie.
Zajebiście.
Never gonna give you up, never gonna let you down, never gonna
Shut up.
let you.
Znaczy, no, mi się wydaje.
Kurwa nie, nie chcę tego krasnala znowu, nie,
Weź tego!
nie.
Weź.
Brawo, Hiro, w końcu ci się udało.
Nie wzięli w pół.
Jest.
Skąd wiesz?
Oczyszczenie na nilach?
Nati.
Bo stream ma Hero.
Aha, ja pierdolę.
No.
Już myślałem, że jakieś mocy teraz.
No widzisz, ja wiem wszystko o Madze. Widzę cię.
To gdzie jest?
To?
W domu.
Mazy załóż gacie.
<laughs> Nie. Poproszę bilet na pociąg. Normalny? Nie, kurwa, popierdolony.
Jakie jest przekleństwo na trzy litery?
Siur, a nie.
<laughs> Na siur na trzy litery. <laughs> Chuj przez samochanie.
Śmieci, śmieci, pyszne śmieci.
Pojebał cię. Wejdziesz do tego lobby, kurwa. Hejza. Normalni ludzie wchodzą do lobby po meczu. Bo śmieci, śmieci, pyszne śmieci.